Firma TechnoMaszBud przedstawia zestaw do produkcji sypkich pasz, który obejmuje pneumatyczny śrutownik KRAFT cztery oraz pionowy mieszalnik pasz M P trzysta. Śrutownik KRAFT cztery przeznaczony jest do mielenia ziarna na odpowiednią frakcję, w zależności od zastosowanego sita. Pobór surowca odbywa się poprzez giętką rurę z uchwytem. Zadaniem operatora jest jedynie podprowadzanie końcówki ssącej rury śrutownika do ziarna we właściwym momencie. Po zassaniu ziarno trafia do komory mielenia, gdzie specjalne, hartowane młotki ze stali stopowej rozdrabniają je na frakcje, które przechodzą przez otwory w sicie otaczającym strefę mielenia na całym obwodzie. Poza komorą mielenia znajdują się łopatki wentylatora, odpowiedzialne za wyrzut zmielonego materiału przez przewód wylotowy wraz z przepływem powietrza. Ten sam wentylator, dzięki specjalnej konstrukcji wirnika, wytwarza również strefę podciśnienia na wlocie do śrutownika. Główną zaletą tego modelu jest silnik o mocy cztery kilowatogodziny, który może pracować zarówno w trybie trójfazowym, jak i z domowej sieci jednofazowej o napięciu dwieście trzydzieści woltów. Jednocześnie wydajność urządzenia może osiągać do czterystu kilogramów na godzinę. Śrutownik doskonale współpracuje również z zasobnikiem Z B jeden. Mieszalnik pasz M P trzysta to wysokowydajne urządzenie przeznaczone do szybkiego mieszania zmielonych zbóż. Jest to mobilny, pionowy mieszalnik pasz typu ślimakowego. Ślimak mieszalnika napędzany jest przez przekładnię pasową, co zmniejsza prędkość obrotową i zwiększa moment obrotowy. Zasada działania polega na podnoszeniu surowca w wewnętrznej obudowie do górnej części zbiornika i rozrzucaniu go na wszystkie strony. Następnie mieszanka pod wpływem grawitacji opada do dolnej części zbiornika, aby ponownie powtórzyć cykl. Pełne wymieszanie przy maksymalnym załadunku osiągane jest w ciągu około dziesięciu minut. Załadunek surowca może być realizowany ręcznie przez górną pokrywę zbiornika lub pneumatycznie poprzez specjalny adapter do podłączenia rury wylotowej ze śrutownika. Przy podawaniu pneumatycznym na górnej pokrywie mieszalnika należy zamontować worek filtrujący do odprowadzania powietrza. Rozładunek gotowej mieszanki odbywa się poprzez otwarcie zasuwy nad rynną wyładunkową. Podobnie jak śrutownik, urządzenie może być dostosowane do zasilania z trójfazowej sieci o napięciu czterysta woltów lub z sieci jednofazowej o napięciu dwieście trzydzieści woltów. Aby uzyskać dodatkowe informacje o urządzeniu, prosimy o kontakt pod numerem infolinii podanym w opisie.